Cześć, witajcie w S L Komputer. Tym razem spotykamy się, żeby pokazać Wam ciekawy laptop, który jest wykonany z jednolitego aluminium, tak naprawdę wytłaczanego. Jest to model X P S, tym razem nie trzynaście przecinek trzy cala, a piętnaście i sześć cala. Bardzo fajny model, w kolorze tutaj srebrnym. Mamy przód i tył, środek jest oczywiście czarny. Mamy tutaj procesor i pięć dziewiątej generacji, czterordzeniowa jednostka, cztery i jeden gigaherca w turbo. E, mamy osiem giga ramu, dysk S S D pięćset dwanaście, kartę graficzną mamy zintegrowane Ultra H D Graphics sześćset trzydzieści. E, tak jak wspominałem, Full H D, piętnaście sześć cala z Windowsem jedenaście Pro. Bardzo ciekawy model. Wykończenie jego wewnątrz jest, wręcz bym powiedział, idealne. Ma cienką ramkę i dodatkowo wykończenie taka ala karbonowe, można powiedzieć, wnętrze. Więc jeśli jesteście zainteresowani, zapraszamy do nas. Jak widzicie, za mną mamy dużą półkę laptopów poleasingowych w dobrych cenach, które zaczynają się od ośmiuset złotych, kończywszy powiedzmy nawet na trzech czy czterech tysiącach wersje biznesowe, e, które mają bardzo dobre parametry, są dwuletnie, nawet z gwarancją producenta, więc zapraszamy serdecznie i do usłyszenia.